I will follow you, follow you down.
Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu z domu rodzinnego. Dzisiaj chciałabym dla Was nagrać właśnie to, co do mnie przyszło, zamówienie z Bajdziubeki, bo przyszły produkty. Bardzo się cieszę akurat przed świętami. No i to, co udało nam się kupić z mamą w Biedronce jeszcze na promocji, czyli tam takie do dekoracji, bo będę robiła właśnie dzisiaj dekoracje. No i szybko lecę z tym koksem, a tutaj widzicie jeszcze w tle są dzieła mojej mamy. Przecudowne obrazy. Tutaj jeden taki, co widzicie, on przedstawia taki, no takie jeziorko czy coś takiego. Przecudny jest ten obraz. No i tutaj drugi jest zrobiony taki na spód na coś takiego drzewa. Nie wiem, ja wam może troszkę to przybliżę, jak mi się uda. O, zobaczcie. Moja kochana, zdolna mama. Przecudne są te obrazy. I ten drugi pokażę wam tak, bo tutaj też niezbyt mogę tak manewrować tym aparatem. No, tak się prezentują dzieła mojej mamy, a ja szybko już się zbieram do pokazania Wam tych produktów dalszych, które przyszły mi z Bajdziubeki. No i zaraz Wam pokażę, co kupiłam w Biedronce. No i lecę z tym zamówieniem z Bajdziubeki. No po prostu chciałam Wam pokazać, bo tam mają mega, jak są mega promocje, to Wam bardzo serdecznie polecam, bo tak jak mówiłam, ta biżuteria jest bardzo fajna, bardzo wygodna i właśnie, no co tutaj dużo gadać. No i bardzo się fajnie opłaca, jak jest w dobrej właśnie przecenie. Ok, ja akurat kupiłam wszystko prawie na przecenie 40%, no to ale lecę i Wam szybko pokażę, co ja tutaj mam. Ok, w poprzednim filmiku to widziałyście kolczyki koła, a teraz mam tak, kolczyki takie w takich bardzo ładnych, zobaczcie, fajnych opakowaniach. I mamy tak, na pierwszy rzut lecą piękne, przepiękne kolczyki koła i to są z kryształkami i tutaj kryształki są takie ciemne i złote i do tego mamy muszelki. Ja Wam pokażę w tą stronę, bo te muszelki z drugiej strony są, tak się prezentują. No, zaczekajcie, tak Wam odsunę. O, zobaczcie, pięknie widać, bardzo dobrze mi kamera tak się prezentują. Bardzo wygodne, fajne jest to zapinanie. Czekajcie, o, tak odsunę. No, co on...
Nie współgra troszkę. O, mam, fajnie wyłapał. Bardzo ładne są, leciutkie. Zobaczcie, bardzo ładnie się będą prezentowały. Przepiękne i bardzo leciutkie. Tak jak mówiłam, to nie wiem, czy to jest jakiś krzem, czy coś takiego. O, zobaczcie, jak pięknie, cudowne jest. Te kolczyki, już Wam mówię, kolczyki normalna cena była 44 zł, to nie takie tanie, prawda? A ja zapłaciłam za nie 26,40, bo tutaj mam fakturkę i już Wam właśnie mówię ceny. Ok, następną rzeczą jest bransoletka zielona z kryształkami. Też zapakowana w woreczek i bransoletka, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, jaka jest przecudna, też z kryształków, pięknie się mieni, zobaczcie. Zobaczcie, no po prostu uwielbiam. Na pewno są kobietki, które mnie oglądają, które lubią biżuterię, a wydaje mi się, że chyba każda kobieta lubi biżuterię. Zobaczcie, jak ona się cudownie... O, teraz bardzo dobrze oddaje. Zobaczcie, jak ona się cudownie mieni. No jest po prostu wspaniała. Założę Wam jeszcze na chwilę na rękę. No jest po prostu piękna, zobaczcie. Przepięknie. Przepięknie się mieni. Ok, to zamówiłam sobie też taką bransoletkę, bardzo ładna. I bransoletka kosztowała też 44 zł, a ja zapłaciłam 26,40. No mega cena. I to tak, ogólnie to sobie zamówiłam 3 pary kolczyków, bransoletkę, aha i czoker, ale zaraz pokażę. I kolejna, ostatnia para kolczyków, bardzo ładne. Są to kolczyki srebrne z dodatkiem cyrkonii, już Wam pokazuję. Zobaczcie, jakie w ogóle, zobaczcie, tak się prezentują. Też przepiękne, cudo. I zobaczcie, ja sobie kupiłam te kolczyki, dlatego że mam komplet. Tu mam właśnie bransoletkę z takim właśnie samym wzorem i łańcuszek. I właśnie sobie pod ten taki komplet kupiłam sobie, na święta też sobie założę, no bo się prezentują, przepiękne są. Zobaczcie. No tak się pięknie mienią. Cudowne w ogóle jest wykonanie i są też bardzo leciutkie, nie są jakieś uciążliwe, ciężkie. I te kolczyki kosztowały o 69 zł i tutaj mam 23%, zapłaciłam za nie 56 zł. Dobra, to jest tyle. I jeszcze jedna rzecz, którą mam już na szyi, jest to taki piękny, zaraz zobaczymy, ja Wam pokażę z tyłu w ogóle połączenie tego czokera, Was przybliżę.
O, jesteście? Ok, zobaczcie, jaki przepiękny czoker. On ma tutaj, te miały być takie, wiecie, ten łańcuszek ogólnie jest wykonany z takiej w kształcie serduszek. Przepięknie to wygląda. Jest regulacja. Tutaj macie znaczek by Dziubeka. Tak Wam pokażę. No i ja sobie noszę na takiej właśnie długości, a on się prezentuje tak. Zobaczcie, jaki jest piękny. Mam nadzieję, że to dobrze odda mi wszystko. Nie chcę mi się go już ściągać, powiem Wam, bo akurat mam długość taką podpasowaną właśnie tutaj na szyję i jest mi bardzo w nim wygodnie. I sobie właśnie noszę z połączeniem tutaj z tym z Pandory. No i tak się prezentują właśnie, już Was oddalam. I tak się prezentują właśnie ta biżuteria z By Dziubeki. Bardzo Wam serdecznie polecam, zaglądajcie sobie na tą stronę na Instagramie, to powiem Wam, że zawsze znajdziecie coś fajnego i coś albo na prezent można komuś coś wybrać, albo dla siebie. No po prostu mają dla każdego, tak Wam powiem. Dobra, to teraz szybko lecę jeszcze z tymi dodatkami, z czego to? Z Biedronki. Tylko jeszcze tutaj wyciszę telefon, bo ktoś mi się tutaj dobija. Ok, lecę z dodatkami z Biedronki. Byłyśmy z mamą w Biedronce i udało nam się zakupić produkty takie na święta, dekoracje. Drugi produkt był 60 chyba procent, o ile się nie mylę, tak. 60% i już Wam pokazuję, co mamy. Wybrałam, w tym roku będziemy mieli czerwony obrus. Zobaczcie, jaki piękny. Ja go już rozkładałam, ale Wam pokażę wzór. Zobaczcie, jak fajnie, jaki piękny, fajny jest wzór. No odda to czy nie odda? O, takie jakby kwadraciki, coś takiego. Bardzo ładny. No odda on? No mniej więcej coś tam widzicie, prawda? I tak się prezentuje ten obrus, bo tutaj mam do niego załączony taka ulotka i obrus ma wymiary 135 na 200. Ja namówiłam mamę, żebyśmy w tym roku mieli czerwony obrus, bo zawsze co roku mamy albo biały, albo kremowy. No wiecie, tak tradycyjnie. A ten jest akurat taki wyjątkowy, czerwony. Nie wiem, pewnie u Was też są. Ja lubię ogólnie dodatki czerwone, bardzo mi się kojarzą ze świętami i złoto. Srebro też pięknie wygląda, ale akurat no fajnie ogólnie, że mi się udało mamę namówić, bo mama to jest taką osobą tradycyjną i wiecie. No i w tym roku będziemy mieli ten oto piękny obrus na święta. Ok, więc obrus zapłaciłyśmy właśnie za obrus 12 zł taniej, czyli wyszedł nas 28 zł, a normalnie kosztował 40. Bardzo fajnie, bardzo fajna promocja. Ok, no i tam na drugi produkt było 60, 60% zniżki. I tak, udało mi się zakupić dwa takie dodatki. Ja chciałam sztuczny śnieg, ale nie mogłam nigdzie znaleźć, więc zakupiłam takie kuleczki. I później zakupiłam takie gwiazdki. To jest taka dekoracja bożonarodzeniowa. Ja sobie właśnie tutaj mam właśnie, jeszcze zakupiłyśmy taki szklany pojemnik i na sam spód sobie właśnie pomieszam trochę tego i zrobimy taką dekorację. I tak, jeszcze zakupiłyśmy takie fajne dwa wianuszki. I tu nawet nie zauważyłyśmy z mamą, że one kosztowały 15 zł, ale oczywiście były, tak jak mówię, w promocji i wianuszek kosztował 15 zł i był w promocji, bo tutaj mam 2 razy 15 i minus 18 zł, czyli tutaj było więcej tych produktów i dlatego są właśnie zniżki na drugi produkt, a już Wam pokazuję, jak fajnie się prezentują te wianuszki. My je rozłożymy, bo mamy więcej takich szklanych pojemników. O, zobaczcie, jakie fajne, bardzo ładne. I właśnie dwa takie wianuszki. No i co jeszcze? No i tutaj mamy, jeszcze mam tam dużo takich dekoracji, świeczki nakupywałam. No mamy świeczki jeszcze chyba z tamtego roku, bo niektórych nie pootwierałyśmy. I mam tutaj trzy takie fajne gałązki, zobaczcie, świetne są. To wygląda jak jakaś nie jarzębina, tylko jak jakaś, nie wiem, śliwka, ja nie wiem, nie, róża bardziej, chyba takie dzikie róże chyba są, mają takie właśnie owoce, więc trzy takie dzikie róże i dwa takie, tutaj mamy takie na patyczkach są właśnie taka jakby nie jarzębina, też nie wiem, co to jest za bardzo, ale bardzo fajne, też wszystko w Biedronce. I druga rzecz była 60% tańsza, dwie takie. I jeszcze dwie ostatnie, jak wparowałam z mamą, to po prostu wszystko wykupiłyśmy, właśnie ostatnie te rzeczy i okej, dobra, no to tutaj mamy dwie gałązki takie a la świerk i na to jest właśnie szyszka i tak samo jak w tamtym te kuleczki takie czerwone. Myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądało w dekoracji. Dobra, to by było chyba wszystko. Lecę właśnie jeszcze dopóki jest dobre światło, będę się brała za te dekoracje. I kochani, tutaj mam właśnie dodatki do stroików, świece, tutaj mam troszkę suszonych pomarańczy, te takie ala miał być sztuczny śnieg.
Tu na razie są trzy pojemniki te do dekoracji. Tutaj są te, mamy światełka, te takie lampeczki, też chcę coś z nich wymyśleć. Przeróżnego rodzaju taśmy. Jedną mam taką, drugą taką, zieloną. Tu są te plastikowe takie jarzębinki albo róża taka ladzika. No i tutaj są właśnie ten trzy rodzaje tego wianuszka. Jeden jest taki i dwa są właśnie te. No i będę tworzyć coś z tego. No zobaczymy. Później Wam pokażę, co tutaj wytworzyłam. No kochane, ja już byłam na podwórku, pozbierałam właśnie, pozrywałam. Zobaczcie, gałązki żywe, ale pięknie pachną, bo mamy na podwórku takie choinki. No i już zaczynam. Już zaczynam działać. Dobra, to jak już wszystko mi się uda zrobić, to Wam pokażę, bo już jest, no robi się szarówa, a światło chcę jeszcze wykorzystać dzienne, więc działam. No i kochane moje, tak się prezentują moje na razie trzy stroiki. Tak dużo czasu poświęciłam na to, bo jakoś, no nie wiem, troszkę nie miałam weny, ale musiałam trochę się skupić. Powkładać, no i powstały. No i już Wam pokazuję. Pierwszy prezentuje się tak. Jest też w szklanym właśnie jest w szklanym takim właśnie opakowaniu, w takim szklanym pojemniku. Mamy tutaj świecę dużą, ususzone pomarańcze. Proszę bardzo, tak się prezentuje. No i tutaj są takie ala gwiazdeczki jakby ze styropianu. No i tutaj dostałam od Dadziejki i od Mario takie piękne serduszko drewniane. Połączyłam właśnie w tym stroiku. No i co tu jeszcze mamy? A i tutaj mam taką fajną tasiemkę. Ja ją fajnie przykleiłam z tyłu na... O, zaraz Wam pokażę. Ja to przykleiłam na klej. Zaraz wyostrzy. O, tutaj mam przyklejone, widzicie, z tyłu na klej, ale to nikt nie będzie z tego strzelał, a później można go sobie fajnie odczepić i to będzie bardzo, nie ma żadnej szkody, można wykorzystać na przyszły rok. I tak się prezentuje pierwszy stroik, bardzo ładnie. Drugi stroik jest to, ja go myślę, że postawię przy rodzicach sypialni. On będzie fajnie wyglądał, bo ja Wam jeszcze powiem, że tutaj jest taka przykrywka i raczej chyba będzie przykryty. O, tak się prezentuje. Będzie raczej chyba przykryty z tego względu, że rodzice mają psa w domu, no i ona będzie tak chyba podchodzić do tego, a będzie fajnie, bo nie będzie się w środku kurzyć. I mamy dwa rodzaje lampeczek tych takich na baterię. Tutaj właśnie też dodałam tą taśmę, bardzo fajna jest. Na samym spodzie są takie ładne gwiazdeczki i kuleczki. One tutaj w tym Poprzednim też są. Ja to kupiłam w Biedronce, taka dekoracja, ala taki śnieżyk. No i tutaj mamy aniołka. O, może Wam otworzę, będzie lepiej widać to. O, tak go zrobię, oddalę go. O, i tutaj jest aniołek. O, widzicie? I tam jest bałwan w środku. No i to specjalnie tak zrobiłam, żeby to było ala w takich zaroślach, w takich krzaczkach. Bardzo tak mi się też podoba. Dwa rodzaje tutaj jest lampek i to tak właśnie fajnie świeci, a ja to po prostu przykryję i to będzie sobie... O, tak Wam pokażę. Wyostrzenie jest. I tak się właśnie prezentuje. Myślę, że też jest coś takiego fajnego, innego. I ostatni, jak na tą chwilę, jest taki malutki, właśnie w takim fajnym też szklanym opakowaniu. To chyba kupiłyśmy z mamą w Action, czy coś takiego. Jest tutaj właśnie też świeca. W tym poprzednim już nie wkładałam świecy, bo mówię, żeby był taki inny. I tutaj też mamy świecę taką malutką. Do tego jest taki dodatek, taka mówię, ala dzika róża, czy co, nie wiem co to jest, taka gałązka. Tutaj mamy też ususzony pomarańcz, taki spinacz, gwiazdka też dodałam, żeby było tak fajnie. No i tutaj jest Mikołaj taki malutki, a tutaj widzicie też jest zgrzew zrobiony, bo to jest właśnie z tego sznurka takiego, nie wiem jak to się nazywa, nitowy? Nie, jak to jest? Sznurek płócienny, coś takiego. Ja to tak sobie wymyśliłam, nigdzie nawet nie zerkałam, taka wyobraźnia moja. Obwinęłam to i po prostu zgrzałam. Tutaj jest zgrzane po prostu, widzicie, klejem na gorąco i tutaj tak samo, ale to mi w ogóle jakoś nie przeszkadza, nie zwracam na to uwagę. No i tak się prezentuje i tutaj mamy właśnie, to jest ten trzeci ostatni, no to Wam pokazuję. Taki, taki, zawsze takie coś, wiecie, innego. I ostatni jest ten. Zaraz Wam tak przesunę, żeby fajnie było z daleka zobaczyć, jak one wyglądają. Tak się prezentują. Mam nadzieję, że Wam się podobają. Dajcie w ogóle znać, czy Wy robicie w komentarzach, kochani, czy Wy robicie stroiki, czy lubicie takie dekoracje. Ja bardzo lubię. Jakoś co roku tak zawsze coś tam się wytworzy, ale lubię, bo to jednak jest takie, wiecie, fajny taki klimat i no klimat, no co tutaj dużo mówić na ten temat. Ale jeszcze chcę, zaraz Wam coś jeszcze fajnego pokażę.
Kochani, chciałam Wam pokazać, tak jak mówiłam, że mam coś dla Was. Zobaczcie, to są dzieła mojej kochanej mamy. Zobaczcie, co ona tutaj wytworzyła. Ja po prostu jestem w szoku. Jakie można cuda, piękne gwiazdeczki zrobić na kordonku. Ona to ogląda z kordonka. Z kordonka. I ona to właśnie patrzy sobie na YouTubie, <laughs> nauczyła się i po prostu robi takie cuda. No ja jestem taka pełna podziwu, bo no już nie pamiętam, ile lat temu robiła nam kiedyś kołnierzyki takie do szkoły, ale normalnie powiem Wam, że te śnieżynki, te gwiazdeczki są tak cudowne. Moim faworytem jest gwiazdeczka ta. No jest tak przecudna, po prostu jedyna w swoim rodzaju. No to są takie cuda i będziemy właśnie ubierać choinkę właśnie w takie gwiazdeczki. Ja Wam powiem, że ja jestem w ogóle pod wrażeniem, bo ja ogólnie nie mam cierpliwości robić na szydełku, bo to wszystko wykonuje się właśnie na szydełku i mam nadzieję, że ta choinka wyjdzie pięknie ubrana, a na pewno Wam jeszcze coś dogram. No i co tam? Dzisiaj chcemy jechać z siostrą moją, bo ma znajomą, która robi makijaże i właśnie jedziemy do niej chyba na 15. Jeszcze ubrać dzisiaj choinkę. No i będę Wam pokazywała i dajcie znać, czy Wam się podobały moje stroiki, czy Wy też robicie. Piszcie do mnie, no kochani moi, piszcie do mnie, czy Wy też wykonujecie jakieś dekoracje świąteczne, bo jestem bardzo ciekawa, może jakiś pomysł mi jeszcze dacie. No i co? I te gwiazdki są, tak jak mówiłam, są po prostu przecudne. Zobaczcie, jak się prezentują. No są po prostu piękne. Ja to bardzo podziwiam moją mamę, bo ja nie mam cierpliwości do takich rzeczy. A każda jedna jest inna i to jest właśnie mega, bo powiem Wam, że kiedyś obserwowałam właśnie, jak padał śnieg i te płatki śniegu, one się zatrzymywały właśnie na oknie i miały takie przeróżne kształty. Bardzo się z moją siostrą ostatnio dziwiłyśmy, jak to jest stworzone, że śnieg lecąc z daleka wygląda, wiecie, biały, biały, ale po prostu te płateczki są tak cudowne. Każdy płatek śniegu ma inny kształt i no właśnie teraz tego nie można zaobserwować, ale jak może kiedyś przyjdzie śnieg, to może się uda. Może się jeszcze do Was odezwę, a jak nie, no to najwyżej do następnego. Trzymajcie się i kto nie subskrybuje, zapraszam, bo to mnie bardzo motywuje. Dziękuję Wam, że już jest Was coraz więcej. Jest to dla mnie mega motywacja. No i to jest takie miłe, jak się w ogóle odzywacie do mnie, jak komentujecie. No ja jestem tak bardzo, tak się dobrze czuję i powiem Wam, że to jest takie bardzo, bardzo miłe i motywujące. No dobra, no to jakbym się nie odezwała, no to do następnego, a jak się odezwę, to się odezwę. No to na razie. To kto nie subskrybuje, tak jak mówiłam, zapraszam do subskrypcji.
Buziaki, no i do następnego. Pa!